Właściwie lądował, mówię o Małyszu, tam gdzie już zeskok przechodzi niemal w prostą, gdzie już trzeba wielkiego wysiłku, żeby ustać ten skok. No i teraz Martin Schmitt, czwarty po pierwszej serii. Również genialny skok. Cóż za fantastyczny konkurs. Cóż za wspaniałe zawody. Troszkę sędziowie jednak nie docenili jakby zawodników, ustalając w tej drugiej serii rozbieg. 133 metry skoczył Schmitt, a więc przeskoczył o pół metra Adama Małysza i on teraz prowadzi, a Małysz jest na miejscu trzecim za Schmittem i za Kasai. No ale ważne jest to, że Polak po raz pierwszy od kilku lat znów jest w tej ścisłej światowej czołówce na najpoważniejszych światowych zawodach. No ta zaciśnięta dłoń trenera Reinharda Hessa wiele mówi.